Hej, cześć, siemanko, ja jestem Czubi i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Kontynuujemy przygodę w Eleksie, kontynuujemy misje główne, a mamy ich teraz całkiem sporo. Mamy Lodowy Pałac, mamy głos Eleksu, no jest naprawdę sporo tego. Jest też Kim Jestem, i tu jest rozmowa z Kalaksem. Ostatni lot. Ho. Dobra, no to tak, ja bym najpierw pogadał z Kają. I tam od razu pogadamy z tym mechanikiem. Tu w ogóle jest, z nim już możemy pogadać, ale najpierw pogadajmy z Kają. A myślę, że ona się bez problemu na to zgodzi, bo ona lubi sobie siedzieć w tym Eleksie. Słuchaj, Kaja.
Ta rozgrywka zdecyduje o losie.
Mm.
Thorald potrzebuje twojej pomocy przy eksperymencie z Elexem.
Czyżby wreszcie mu się udało? Jest w stanie odebrać Albom całą ich moc? Powinieneś mu pomóc. Powiedz Thoraldowi, że się tam pojawię, jak tylko...
No i Pog, Kaja jest y, gitem totalnym. A jak tam nasz... O, gdzie ten ziomek? Halo?
Do zobaczenia.
Nie, no to jest zasadnik. Zaznaczmy sobie to zadanie, może wtedy nam pokaże, gdzie jest ziomuś. Eee... Ostatni lot. A tu jest, Boże, jestem takim debilem.
Potrze- Musimy być od nich.
Prawie skończyłem, ale nie zapominaj, że...
Mm. Zbyt dużo oziębłość, zbyt dużo oziębłość.
Za ile?
A, więc dla ciebie to nic więcej jak tylko interes.
Aha.
Jeśli tak się sprawy mają, to będziesz mi musiał dać kilka skrzyń wypchanych kry... W takim razie dostaniesz oblatywacz, kiedy będzie gotowy.
Pięć tysięcy.
Ale pamiętaj, jeszcze jedno. Nie myśl sobie, masz na koncie kilka wielkich wyczynów, więc liczę na to. Na kiedy oblaty...
Najpierw trzeba załatwić kilka...
Planujesz wprowadzić...
Muszę się zająć Alps. To jedyny sposób, by otworzyć sobie drogę do Lodowego Pałacu. W przeciwnym razie zabiją mnie, zanim jeszcze zdążę się do niego. Ciągle jeszcze nie rozgryzłem separatystów. Nie wiem, co zrobią, gdy rozpocznie. Thorald, pielgrzym, jeszcze nie przeprowadził swojego eksperymentu. Zatem nie znam jeszcze kodu dostępu. Muszę go zdobyć przed wejściem do lodu. Ciągle brakuje ci silnika. Muszę jeszcze zdobyć Elexit, by wykupić...
Wygląda na to, że wciąż masz... Wróć, kiedy wszystko skończysz. Tylko upewnij się, że zdążysz to zrobić za jedno. Mówią, że walcz...
I?
Jakaś wielka rodzinna sprzeczka? Są szanse na to, że dojdzie do spektakularnego pojednania?
Hmm. Masz to?
Proszę.
Dobrze. Przekażę ci oblatywacz, kiedy...
Prędzej czy...
Tak.
Nie wiem.
Jasne. Nie daj się zabić. Serio mówię. I nie chodzi mi tylko o to, że jak znikniesz, cała reszta będzie miała przesrane.
No dobra. Czyli potrzebujemy na pewno część silnika. Nowy silnik sterujący. Ale może rozprawa z Kalaksem najpierw. To może być ciekawa misja. Czy z nim się już możemy spotkać? Tak, możemy. Oj, to, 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 to. To będzie naprawdę grube, naprawdę ciekawe, tak myślę. Nasze drugie spotkanie. Zapiszmy grę, bo tutaj opcje dialogowe mogą mieć naprawdę duże znaczenie. A ja nie chciałbym znowu stanąć przez przypadek po stronie Albów. Tylko chcę być po stronie całego Magallana. No i mamy Kalaksa.
Wiem, że tu jesteś, Kalaksie. Pokaż się i skończmy z tym.
A co ze zmysłem taktycznym, który miał sprawić, że hybryda uznał cię za jednego z wybranych? Wystawiasz się na widok, by łatwiej było cię zabić. Spójrz, co zrobiły z tobą uczucia.
Co cię tu sprowadza, Kalaksie? Wysłałem ci jedną wiadomość, a ty już przybiegasz.
Więc wiesz o naszej przeszłości. Wardek powinien lepiej strzec naszej tajemnicy. Nie pozwolę, byś rozniósł ją po całym Magalanie. Zachowam twarz.
Czyżbyś doświadczył uczuć, Kalaksie? Strach, złość, zagubienie? Które z nich sprawiło, że postanowiłeś mnie zamordować?
Zamordować? Nie wypełniłeś misji. Dyrektywa mówi wyraźnie, niewypełnienie misji jest karane śmiercią. Czy po to tu przyszedłeś, Jax? Jesteś gotowy na śmierć?
Okej, pierwsze co mamy do wyboru. Hmm.
Od jak dawna wiesz, że jesteśmy dziećmi berserków?
Zacznijmy od tego.
Zawsze o tym wiem. Ty byłeś za mały, ale ja nigdy nie zapomniałem twarzy swoich prawdziwych rodziców. Ale to bez znaczenia. To, że nas zabrano, wyszło nam na dobre.
No nie wiem. No tego znowu nie mogę. Ajajajajaj.
Musisz pamiętać swoją przeszłość. To ona czyni cię tym, kim jesteś.
Fajny ma mieczyk.
To, kim byłem, nie wpływa na moje dzisiejsze postępowanie. Liczy się tylko hybryda i przyszłość.
Muszę porozmawiać z hybrydą osobiście.
Znają go tylko eleksetorzy. Ty nim nie jesteś.
Z tego co wiem, kod ma coś wspólnego z przeszłością hybrydy. Niestety jedyne co wiem, to to, że znaleźli go Albowie. On pokazał im przyszłość i przejął kontrolę nad naszymi ludźmi.
Przeszłość nie ma znaczenia. Liczy się tylko przyszłość.
Mm, okej.
Dlaczego więc hybryda ukrywa swoją przeszłość? Co takiego w niej jest, że nie chce jej ujawnić? Widziałeś jego przeszłość, kiedy wezwał cię na audiencję.
To, co widziałem, jest bez znaczenia.
Wszechświat i niebiosa rozciągające się po nieskończoność. Czy to ma coś wspólnego z kodem? Wspominałeś, że Tarek mówił o Starym Świecie. Czy to wskazówka? Daj spokój, Kalac. Przecież wiesz, że chodzi tu o coś więcej. Wiem, że kiedyś szukałeś odpowiedzi, nadal ich poszukujesz.
Służę dyrektywie. Prawo karze śmiercią wszystkich, którzy zdobywają wiedzę nielegalnie.
Więc mam rację. To ma coś wspólnego z przeszłością? Z tym, co widziałeś?
Przeszłość nie ma znaczenia.
Okej, co mamy do wyboru dalej? To jest ciągle.
Mam uwierzyć, że nigdy nie zastanawiałeś się nad znaczeniem kodu?
Więc wybierzmy to.
To mogłoby być cokolwiek. Nawet logiczniej byłoby wybrać przypadkową kombinację. Lepiej byłoby zmienić kod. Jednak nikt tego nie robi. A według plotek kod ma związek z przeszłością hybrydy. Czy to nie brzmi zbyt sentymentalnie? Dlaczego zależy mu na utrzymaniu kodu? Bo on coś znaczy.
Twoje rozumowanie jest przesiąknięte emocjami.
Nasz świat jest w rękach hybrydy. Powinniśmy poznać jego historię.
Przeszłość nie ma znaczenia. Liczy się tylko przyszłość. Hybryda musi osiągnąć supremację.
Co miałeś na myśli, mówiąc, uznał cię za jednego z wybranych?
Wszystkim albom, którzy zdaniem hybrydy mają potencjał, by awansować na eleksetorów, wszczepiany jest biochip mający maksymalizować ich skuteczność. Oni i inni, w których hybryda widzi możliwości.
No nieźle.
Wybrano nas, byśmy służyli jego przyszłości. Dzięki nam ona ma szansę się wypełnić. Wybrano cię, byś przeszedł na kolejny poziom. Hybryda nawet wszczepił ci chip, aby móc komunikować się z tobą w myślach i prowadzić cię.
Jeśli mam taki chip, dlaczego hybryda nie nakazał mi wrócić do Ksakoru? Jakim cudem mam wolną wolę?
Stało się tak przez przypadek. Najwyraźniej chip uległ uszkodzeniu, kiedy próbowałem wykonać wyrok. Innej możliwości nie ma.
Jakie szczęście, że dowód w tej sprawie przepadł.
Powiedz mi, Jax, czy nigdy nie widzisz obrazów, których nie potrafisz wyjaśnić?
A może ten hybryda ciągle tak jakby y, steruje nami i
Nie miewasz wizji?
Miewam.
to jest nasze zadanie tak naprawdę.
Część z nich to wspomnienia, część myśli wynikające z połączenia z hybrydą.
No robi się coraz ciekawiej.
On widzi przyszłość. To, co planują wolni ludzie, cały Magalan. Niektóre z tych wizji trafiają do twojego umysłu przez chip. Przyszedłeś tu pełen emocji i pokrętnej logiki właściwej wolnym ludziom. Dalsze słuchanie cię to strata czasu. Pora skończyć z tym tu i teraz. Miałeś swoją szansę. Nie dasz mi rady.
Aha. No dobra, on jest mocny. To jest pewne. I chce jeszcze do nas strzelać. Gościu ma jakiegoś soft aima.
A więc kod to coś związanego z przeszłością hybrydy i z wizją, którą miał Kalax. Jego reakcja dowodzi, że jestem na właściwym tropie i ma to coś wspólnego ze Starym Światem. Możliwe, że Harley będzie miał więcej do powiedzenia na ten temat. Wie sporo o budowlach Starego Świata.
No dobra, ale wiecie co, ja bym zapisał grę. To jest zapis, na którym zawsze zapisujemy, więc zapiszmy na zapisie po prostu zapis i przeskipujmy inne opcje dialogowe, co się wtedy stanie. Nie, to jest to zapisane teraz, a to jest to przed, e, przed rozmową z Kalaksem. Bo może da się to jakoś inaczej rozegrać. Dobra, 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 dobra. Wszystko wiemy. Mm. Tego nie próbowaliśmy.
Nie. Nie.
Mm.
I to przy z m m to l c t n po
Nie dasz mi rady.
Aha. Okej, czyli e, tak czy inaczej on nas zabija. Więc zapiszmy sobie, znaczy wczytajmy sobie zapis. Jesteśmy po walce z Kalaksem, który niestety nie żyje. Ajajaj, nie poszło to chyba <laughs> tak, jak planowałem. O, kod dostępu do hybrydy. No, kontynuujmy tą misję, jak już ją zaczęliśmy. Kto ma coś o tym wiedzieć? Harley. To chyba ten mechanik w ogóle. No nieźle, no powiem wam. Spodziewałem się, że będziemy walczyć z hybrydą u boku naszego brata. Pewnie jest taka opcja, ale ja e, trochę zwarzywiłem. No ale jak to mówią, nie ma co płakać nad, nad rozlanym mlekiem.
Spotkałem.
A, no i? Należy się cieszyć, że jesteś w jednym... Podobno ten kole...
Mój brat już nam nie zagraża.
Jesteśmy smutni.
Niestety to jeszcze nie koniec.
Więc to więcej niż tylko rodzinna awantura.
Albami dowodzi hybryda. To jemu wszyscy s... Tylko dlaczego? Nie znam jego planów. Nie wiem, co szykuje dla Albów i Magalana. Wszystko, co się dzieje, co ciągnie się od kilku pokoleń, wynika z działań hybrydy. Tylko on jest w stanie odpowiedzieć na moje pytania i zakończyć tę wojnę.
Więc co zamierzasz?
Żeby uzyskać odpowiedzi, których szukam, muszę znaleźć sposób na dostanie się do Lodowego Pałacu. A to oznacza, że potrzebuję kodu zabezpieczającego wejście do jego komnaty.
Wiesz, jak mo...
Hmm, tylko to wiemy.
Jedyne co wiem, to to, że kod ma coś wspólnego z przeszłością hybrydy, z gwiazdami, wszechświatem.
Nieskończone niebiosa. Zdaje się, że... Wiem, mam. Na południowy zachód od Edanu jest stary kompleks przemysłowy. To tam natrafiłem na coś podobnego. Stare...
Chodzi ci o ruiny starego... Te, gdzie znalazłem pierwszą część zastępczą do obla...
Tak, dokładnie. Może to tylko zbieg okoliczności. Dziwne.
Możliwe. Jest tylko jeden.
No to sprawdźmy to. Gdzie to jest dokładnie? Okej, oddalmy trochę. No tutaj, gdzie byliśmy. No ale co nam szkodzi to sprawdzić. <laughs> Znowu będę szukał tych schodów pewnie. O jest, najgorzej. No ewidentnie znowu jest to gdzieś na dole. Wejdźmy sobie tutaj dziurą.
Na, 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 na. Kamil nie potrafi znaleźć schodów. Tu nie, tu nie, tu nie, tu nie. Gdzie to było, nie mam pojęcia, ale to chyba było tam, gdzie było jakieś światło. Więc chyba tutaj gdzieś? Okej, gdzieś wpadłem. Nie mam pojęcia gdzie. Potrzebujemy ewidentnie pochodni. Okej, tekstury nam się tu zbugowały, ale mamy pochodnie. Gdzie ja kurde jestem? Okej, tu są schody, ale tylko na górę. Czy tu są schody w dół? Jakieś są. Okej, jesteśmy tu, gdzie byliśmy.
W tym miejscu Harley znalazł odniesienie do nieskończonych niebios. Budynek Starego Świata, stworzony, by ukryć coś. Nieskończone niebiosa. Korporacja, która prowadziła sekretne badania. Podobno hybryda przewidział dzień uderzenia komety i dzięki... To musi być prawda. Był tutaj ukryty w urządzeniu, które sam stworzył, a był ocalony przed ogniem. Stał się mutantem. Gdy był człowiekiem, myśl o przetrwaniu nadchodzącej zagłady stała się jego obsesją. Próbował przygotować grupę osób, która miała dostać się do nieskończonych niebios. Chcieli uciec z planety, żeby uniknąć zniszczenia, ale plan zawiódł. Rząd nie chciał ich słuchać. Nie zdołał ich ocalić. Chciał jedynie przetrwać. Ukrył się tutaj i przetrwał. Ale czym się stał? Elex zalał jego ciało. Zaczął go pożądać. Otworzył swój umysł, stał się od niego zależny. Ale kim był ten człowiek, który stał się hybrydą? Po dziś dzień władający w Ksakorze. Doktor Adam Charles Dawkins. Nieśmiertelny, niedostępny, wszechpotężny, szczyt ewolucji. Wola przetrwania wciąż go napędzała. Zaczął dostrzegać przyszłość. Wtedy widział przyszłość, a teraz? Czy hybryda naprawdę zna przyszłość? Czego pragnie dla siebie? Przeżycia? Bezpieczeństwa? Przyszłości dla nas? Jest tylko jeden sposób, żeby się dowiedzieć.
Muszę z nim pomówić. Zabezpieczony hasłem mającym związek z tym, jak nazywał się w swej ludzkiej formie. Teraz mogę do niego dotrzeć. Nazywa się doktor Adam Charles Dawkins.
Adam Karol.
Teraz, gdy znam już kod do komnaty hybrydy, mogę go użyć. Może wreszcie uzyskam odpowiedzi, których szukam.
Okej. Kolejne zadanie mamy zakończone. Został nam nowy silnik sterujący. Tu musimy znaleźć silnik. Przez lodową pustynię. Hmm. Tutaj musimy zabić e, dużą ilość dowódców. Sprawdzić separatystów. No i mamy też ten głos Eleksu. E, więc ja bym to jeszcze skończył na szybko w tym odcinku. Bo tu będzie ten eksperyment z Kają, a Kaja się zgodziła, więc z tym nie będzie problemu. Wypijmy jeszcze manę, okej. Ale jeszcze widzę, Kaja tutaj nie przyszła. Pewnie będzie jakieś specjalne miejsce do tego, gdzie się wszyscy spotkamy. Najpierw powiedzmy mu o Kalaksie.
Spotkałem się z Kalasem.
I? Czy odnalazłeś to, czego...
Nie, ale zroz...
Hm, pra...
Kaja pomoże ci.
Naprawdę?
Dlaczego sami?
Nie tylko ty umiesz czarować, Kaju. Jestem pewien swoich odkryć w dziewięćdziesięciu procentach. W najgorszym wypadku w sześćdziesięciu siedmiu procentach. Wszystko gotowe.
Okej.
Powinien...
Niech tak będzie. Zachowaj dystans. To
A Kaja? Przecież Kaja... O, dobra, jest. Dobra, mieliśmy w tym odcinku tylko z nim pogadać, ale no, zobaczmy, co wyjdzie z tego eksperymentu. Okej. Ale walło. No nie Kaja, Sadgę. Kto to jest? Co tu się od Janie Pawliło w tym momencie? Co to miało być? Kaja opuszcza grupę. No co ty nie powiesz?
nie udało się. Byliśmy blisko. Zardom musiał wiedzieć, co planujemy. Kolejna samotna próba. Nawet jeśli odnajdziemy Kaję, przestrajanie wszystkiego do ponownej próby potr... Trzeba jak najszybciej przystąpić. Hybryda musi być blisko realizacji swego planu, skoro Albowie wkładają tyle energii w powstanie.
A co z Kają?
A co z...
Uprowadzenie jej wstrzymało. Zabicie jej też zatrzymałoby transmutację. Czemu wie? Zardom musiał dostrzec w niej moc tak... Z pewnością planuje wykorzystać jej moc dla wła...
Interesował się nią. Prosiłbym ją odnalazł.
Hmm.
Jak myślisz, dokąd Zardom zabrał Kaję?
Ajajaj.
Ksakor. Zawsze chciał dowodzić. Dostrzegł swoją... Na pewno będzie chciał mieć oko na lodowy pałac.
A jeśli to nie Zardom odpowiada za twoje niepowodzenie?
Misja uratować Kaję.
Co jeśli coś innego zatrzymało twoją przemianę?
Jego ingerencja...
Nie jesteś...
Albo to, albo Elex sam w sobie, ale...
Nieprawdopodobne?
Opór sugerowałby celowe działanie. Elex to substancja, a nie istota. Nie żyje.
No tak się składa, że Kaja uważała inaczej.
Kaja uważała, że Elex...
O czym ty...
Tak twierdziła, że Elex jest czymś więcej niż tylko materią. Może właśnie dlatego pró...
To, co mówisz, nie ma... Umiejętności magiczne Kai są duże, ale musiała źle... Przez lata badałem Elex, eksperymentowałem na nim. Niemożliwe, by Kaja wpadł...
Ech.
Musimy polecieć. Wygląda na to, że atak na lodowy pałac to jedyny sp- Spotkamy się tym razem, jak...
Okej.
Wiem, że chcesz ochronić hybrydę. A ja uważam, że dopóki to monstrum żyje, przy...
Nie chcę.
Hybryda... Wolni ludzie...
Co jest grane? Straszne zamieszanie się robi. Chcę, żeby było inaczej, a jest inaczej. Nic z tego nie rozumiem, ale będziemy to badać w kolejnym odcinku. Ja zatem wam bardzo dziękuję i jak zawsze widzimy się już jutro, więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, cześć!